Dzień dobry moi drogi, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj w końcu przyszedł czas na przetestowanie kilku drogeryjnych nowości. Mam wrażenie, że to będą bardzo fajne nowości, bo przetestuję już wiralowy podkład od Stars from the Stars, czyli marki, która szturmem podbiła ostatnio nasz polski drogeryjny rynek i o tym podkładzie zrobiło się ostatnio bardzo głośno, ale pod niego mam coś również ciekawego moim skromnym zdaniem, a jest to baza rozświetlająca z L'Oreala. Na to wszystko pójdzie utrwalacz do makijażu również z L'Oreal i on ma nam utrzymać makijaż do 36 godzin. Dzisiaj jest bardzo gorąco i ja mam zamiar do Was wrócić wieczorem na podsumowanie tego testu. A na oczach, słuchajcie, tutaj dostałam w paczce PR-owej, właśnie również ze Stars from the Stars, najnowszą ich propozycję cieni. No słuchajcie, ona już w opakowaniu wygląda obłędnie. Więc tak to się dzisiaj przedstawia. Jeżeli macie ochotę spędzić ze mną chwilę czasu, serdecznie zapraszam. Jedziemy. Zacznę od pielęgnacji, bo na twarzy mam tylko tonik, nie nakładałam nic. Chciałam to zrobić z Wami, żebyście miały też odnośnik do tego, co się znajduje u mnie na twarzy, w jaki sposób przygotowuję twarz pod właśnie makijaż i pielęgnacja oczywiście też ma wpływ na trwałość, więc tak, żebyście miały świadomość, co wylądowało wcześniej. Basic Lab nawilżające serum poprawiające napięcie. To jest taki gęsty, bezbarwny żel. O. Godzina jest poranna, 9:01. Zapowiadają dzisiaj upały, więc jestem ciekawa, jak ten mój makijaż się utrzyma przez cały dzień. Wieczorem jeszcze idę na koncert, więc wrócę do Was, myślę, że po 20. Taki przynajmniej mam plan. SPF to jest Garnier. Na mojej skórze on się zachowuje jak krem matujący i ma taką bardzo płynną konsystencję. Tego serum naprawczego dam jeszcze odrobinę pod oczy, bo nie wzięłam ze sobą żadnego kremu, tylko to serum. Nie powiedziałam Wam wszystkiego. Ja już sobie tą bazę i ten podkład, kropelkę tego podkładu wczoraj nałożyłam i wieczorem, słuchajcie, <laughs> moja skóra wyglądała tak dobrze. Nie mogłam się powstrzymać. Ja dawno się nie malowałam. Teraz ten mój makijaż w ostatnim czasie wyglądał bardzo ubogo, więc jak tylko dorwałam się do nowych kosmetyków, to <laughs> chciałam chociaż sprawdzić konsystencję i ogólnie jak to będzie wyglądało. Nie powiedziałam Wam też jeszcze jednej rzeczy, bo jak już byłam na zakupach, to kupiłam bardzo podobną bazę do tej z Catrice Soft Glam Filter, więc mam dwie rozświetlające bazy. No ale dzisiaj przetestujemy jedną z nich i postawiłam na L'Oreala. Ta kolejna pewnie pójdzie w teście Innego dnia, natomiast dzisiaj właśnie bierzemy się za tą. I ja ją kupiłam w odcieniu 903. Odcień nazywa się Medium Glow. Są trzy na naszym polskim rynku dostępne odcienie. Bardzo, bardzo jasny, <laughs> bardzo jasny i ten właśnie medium najciemniejszy. Tamte poprzednie wpadały w taki odcień różowej perły. A ten najciemniejszy miałam wrażenie, że dopasuje się po prostu do mojego odcienia skóry. Na to i tak później jeszcze idzie podkład, więc po prostu zaryzykowałam, wzięłam najciemniejszy. I teraz sprawdziłam, że na Notino on kosztuje około 40 zł i ja chyba też około 46 za niego zapłaciłam w Rossmannie. Tak wygląda po rozsmarowaniu. On trochę wpada w różowe tony, bo moja średnio opalona ręka, widzicie, ma zdecydowanie więcej żółtych pigmentów. I to rozświetlenie nie jest jakieś przesadne. Nie jest to właśnie taka uderzająca po oczach perła. Ja to wczoraj zrobiłam tak, że rozsmarowałam sobie trochę w palcach i <laughs> nałożyłam tak jak krem po całości. Jest trochę ciemna ta baza dla mnie, ale wiem, że w tej różowo-perłowej nie wyglądałabym dobrze. Ale ona zyskuje w momencie, kiedy na nią nałoży się właśnie jeszcze odrobinę podkładu. Trochę się właśnie ten blask jakby zdusi podkładem. Nie nosiłam jej jeszcze solo. Mam wrażenie, że jak dojdzie korektor, puder, to to też będzie wyglądało inaczej. Zdecydowanie ta baza właśnie zyskuje w połączeniu z jakimiś innymi kosmetykami, bo tak solo dla mnie to nie jest taki estetyczny efekt, ale zróbmy teraz tak, że przed chwilą właśnie nałożyłam jeszcze wazelinę pod oczy, bo czekałam, aż się serum wchłonie, więc zróbmy tak, że nałożę sobie teraz korektor. Tego typu efekt trzeba po prostu lubić na twarzy, no bo w tym momencie jest ona mocno rozświetlona. Nałożę jeszcze bronzer. Mam wrażenie, że gdybym ja teraz wszystko to przypudrowała, właśnie nałożyła bronzer i przypudrowała, to ja byłabym w stanie funkcjonować w tego typu wykończeniu jako właśnie taki lekki makijaż dzienny. Stars from the Stars 06 z ostatnich ulubieńców. Co było fajne wczoraj, to już Wam mogę powiedzieć, że ja bardzo komfortowo się czułam przez cały dzień. Ja nie czułam tego makijażu, on był super lekki. Tak, jestem teraz pewna, że gdybym przypudrowała sobie twarz, środek twarzy chociaż, to ja bym mogła tak biegać. Ale tak jak mówię, to wykończenie nie jest dla wszystkich, bo no tutaj dużo w tym momencie się dzieje na twarzy, ale ja wczoraj też czułam taką miękkość fajną po nawet kilku godzinach, kiedy moja twarz już zaczęła pracować, sebum się wydobywało, to ona cały czas była właśnie taka miękko świetlista.
Taka plastyczna. Ja ten efekt bardzo lubię. Dobra, przechodzimy w takim razie do podkładu. Stars from the Stars Moon Touch. Ja go mam, słuchajcie, w odcieniu 06, tym najciemniejszym. I ogólnie duży problem jest z zakupem tego podkładu, przynajmniej w Rossmannie, bo były wyprzedane i naprawdę jakieś takie pojedyncze sztuki, które i tak były otwarte, stały tam w tej szafie. Dobra, 06, ale zrobiłam swatche, bo testery były wystawione. Ta szóstka wcale nie jest jakaś taka super ciemna. To jest bardzo ładnie neutralno, lekko opalony odcień. No dobra. Ja wczoraj <laughs> wzięłam dosłownie taką, wiecie, kropelkę i zrobiłam to tak, że rozsmarowałam sobie palcami. Ja mam taką tendencję, że jak testuję kosmetyki dla Was tutaj na kanale, to zauważyłam, że nakładam ich więcej niż zrobiłabym to po prostu tak na co dzień. Nie wiem, z czego to wynika. Być może z tego, że chcę Wam za każdym razem pokazać maksymalne możliwości na przykład krycia podkładu. Ale ogólnie podkład wygląda pięknie. To jest taka gumowa, elastyczna formuła. Na pewno dużo daje to rozświetlenie jeszcze pod spodem. Formuła jest dość gęsta i właśnie taka plastyczna. No krycie ma potężne. I to jest fajne, bo dzięki naprawdę minimalnej ilości produktu jesteśmy w stanie zbudować sobie krycie na całej twarzy. Co za tym idzie, nie nakładamy za dużo właśnie kosmetyku, a to prowadzi do tego, że nasz makijaż będzie trwalszy, bo tam tych warstw nie ma tak dużo. Bardzo mi się podoba. No ale tak, podkład na pewno zjadł mi całe konturowanie. Wszystko tutaj się ukryło. Zaczęłam szukać rozświetlacza, ale czy ja go potrzebuję? <laughs> Myślę, że nie. Więc tylko trochę różu. Tak, zdecydowanie widzę, że to serum pod oczy w tak dużej ilości to nie był najlepszy pomysł, bo coś mi się tutaj zaczyna rolować. Puder pod oczy Maxi. Nabieram trochę. Odciskam nadmiar, żeby tak duża ilość nie znalazła się pod moimi oczami. Później zbieram sobie to, co się osypało na dłoni i aplikuję na drugą połówkę. Ja jestem w szoku, jak to dobrze wygląda, naprawdę. Puder z Paese HD. Tak? HD. Przed. Po.
Teraz jest trochę matowo, ale uwierzcie mi, za godzinę moja skóra zacznie pracować, wytwarzać sebum, to wszystko się ze sobą połączy i będzie wyglądało świeżo. Takie przynajmniej miałam wrażenia wczoraj. <laughs> Dzisiaj zmieniłam jedynie trochę ilość podkładu, bo więcej go nałożyłam, tak może o 30% i zmieniłam też puder, bo na dole mam blur z czego? Z Claresy, a teraz nałożyłam Paese HD, więc były dwie zmienne. Nałożę jeszcze trochę bronzera, żeby uspójnić cały makijaż i żeby warstwy się połączyły. I ja, słuchajcie, myślę, że na tym etapie, tak w tym momencie, kiedy jest wszystko nałożone i wygląda perfekcyjnie, mogę spryskać twarz mgiełką utrwalającą. 36 godzin no transfer. Uff. Dobra, trochę za blisko. Pachnie trochę jak lakier do włosów, ale nie jest duszący. No zobaczymy, jak to z tym utrwaleniem będzie jeszcze. W tym momencie przygotuję sobie powieki bazą z Maka i przejdziemy do makijażu oczu. Widzę, że dzień będzie dzisiaj zwariowanie gorący, bo przyszły sierpniowe upały. Jeśli ktoś wypoczywa nad polskim morzem, to mam nadzieję, że macie super pogodę, bo tutaj na Dolnym Śląsku no to jest upał. No dobrze, przejdźmy do tego cuda. Ta paletka wygląda ekskluzywnie. Ona wygląda przepięknie. Wierzch tej paletki jest lustrzany. Odbija się na niej wszystko. Teraz tak, w środku mamy bardzo dobrej jakości lusterko. Mamy podstawowe kolory w matach, czyli jest beż, jest delikatny róż, dwa odcienie brązu i czarny. Wszystko, czego nam potrzeba do i dziennego, i wieczorowego makijażu. I cztery błyski. Z czarnym nie będę dzisiaj szaleć, ale błyski pójdą w ruch na 100%. O, ładnie to wygląda. Jest cieplejsze złoto, neutralne złoto, delikatny róż i coś bardziej fiolet. Czyli dla każdego coś dobrego, bo mamy tutaj dwa ciepłe błyski i dwa chłodne. Super, bardzo fajnie skomponowana paleta. Zacznę od błysku, bo chciałabym zobaczyć, jak wygląda na gołej powiece. Wow! Pięknie. One są tak masełkowe i dają efekt prawie mokrej tafli na powiece. Ślicznie to wygląda. Jeju, jakie to było proste. <laughs> Nie są absolutnie suche pod palcem. Wezmę teraz beż. Troszkę się sypią, czyli nie będę dziobała tak, <laughs> tylko nabierała w ten sposób, delikatnie głaskając.
I odcień jest lekko budyniowy, raczej z tych ciepłych. O ile błyski mają super konsystencję, właśnie taką zbitą, o tyle tutaj widzę, że ten mat jest dosyć pylący. Teraz ten róż. I on pójdzie w załamanie. Najwyższy punkt. On już się mniej pyli. Chyba że to sprawka pędzla. Nie, mniej pyli. Teraz ten jaśniejszy brąz. On widzę, że w kamerze wypada jaśniej niż jest w rzeczywistości. Ten odcień ma trochę rudości w sobie. Podbity jest nieco czerwienią. Bardzo ładnie to wygląda. Super lekko rozkładają się na powiece, są mega intuicyjne. Nie sprawiają żadnych problemów, nie plamią. Pozostawiają ładny ślad. Od razu wzięłam taki większy pędzelek, żeby nie koncentrować tego pigmentu zbyt mocno. Chciałabym rozłożyć na jak największą przestrzeń. I ta paleta w tym momencie kosztuje na stronie Stars from the Stars 39,99 w cenie promocyjnej. W cenie regularnej będzie kosztowała 59 zł. Bardzo przyjemny maluszek. To jeszcze tak dla formalności sprawdzę ten najciemniejszy brąz. Jedyny zarzut w tym momencie, jaki mam, to że delikatnie się sypią maty, ale ten osyp nie jest na tyle duży, żeby w jakiś sposób utrudniał mi makijaż. Bardzo dobrze to wygląda. Jest fajna koncentracja na zewnątrz. Piękny błysk po środku. Super, trochę mi się zjadł, bo dopakowałam innych cieni. Ale może dołożę jeszcze. No to co, jeszcze szybka kreska tym najciemniejszym brązem. I nie wyglądają sucho na powiece. To na pewno jest ogromna zaleta. Makijaż górnej powieki skończony. Przechodzę do dolnej i wezmę ten jaśniejszy brąz na mniejszy pędzelek. To jest idealny brąz do zaznaczania dolnej powieki, bo nie jest ani za intensywny, ani za jasny. Super. Tu wystarczy jeden odcień. Szybkie denko. Dziewczyny, skończyłam, wykończyłam <laughs> kredkę Maxi w odcieniu tego złotego brązu. Tu już jest koniec, już więcej nie wykręcę. Myślę, że to dzisiaj, może jutro będzie jej ostatnie użycie. No, <laughs> już chyba więcej nie uda mi się nią nic zdziałać. Wymalowana do cna.
Maluję rzęsy i mam jeszcze jedną nowość, którą chciałam Wam pokazać. Mam wrażenie, że będzie super pasowała do tego makijażu. Mam jeszcze jeden element, który chciałam Wam pokazać. Zostały nam usta i mam konturówkę Nude Lips od Wibo. Kupiłam razem z całym tym zestawem w Rossmannie i to jest odcień 06. Kurczę, wydaje mi się, że to jest w ogóle nowy odcień Wibo, bo ja tam często szperam na tych kredkach i bardzo lubię kredki Wibo. Sporo ich mam w swoich kolekcji, ale tego odcienia jeszcze nie widziałam. A to jest przepiękny brąz pomieszany z fioletem. Taka ciemniejsza wersja Nude. I to jest kredka strugana. Tak wygląda. No, będę wykorzystywała to lusterko na bank. I wiecie co, teraz tak jak patrzę z bliska, to mam wrażenie, że tego podkładu, mimo tego, że dałam go naprawdę bardzo mało, to mam wrażenie, że i tak jest za dużo na mojej twarzy. Czyli ta wczorajsza kropeczka to było tyle, ile ja potrzebuję. Dzisiaj nałożyłam troszkę więcej. Zawsze tak jest. Zawsze rozcieram ciemniejsze konturówki na granicy, żeby ten efekt nie był taki przytłaczający, ale to już mi się podoba, to już wygląda dobrze. Mogłabym na to nałożyć pomadkę, na pewno jaśniejszą niż ciemniejszą. Gdybym nie miała tak mocno zaznaczonych ust do takiego zwykłego makijażu, tylko wytuszowane rzęsy, to pewnie wklepałabym coś czerwonego na środek, na przykład lip tint. I mam tutaj taki fajny z Astra Makeup. On by pięknie wyglądał do właśnie tej pomadki, do tej konturówki takiej chłodnej. No ale że makijaż oczu już jest dość intensywny, wykorzystam sam olejek. To jest Hean Lip Oil w odcieniu, w zasadzie nie ma to znaczenia, bo one wszystkie wyglądają podobnie, 02. Tu nie ma dużo pigmentu. Makijaż skończony. Czas na szybkie podsumowanie. Zanim do Was jeszcze wrócę wieczorem, to chciałabym szybciutko podsumować to, co się tutaj zadziało w tym momencie. A więc bardzo, bardzo jestem zaskoczona mocą tego podkładu. Dawno nie testowałam coś tak mocno kryjącego. Wczoraj nałożyłam kropelkę i to mi wystarczyło na pokrycie całej twarzy. Dzisiaj oczywiście trochę przesadziłam z ilością, bo ja zawsze chcę Wam pokazać maks możliwości kryjących danego kosmetyku. No i tutaj widzę właśnie, że w tej strefie jest trochę za dużo. Jak na moje preferencje, jeżeli chodzi o makijaż taki dzienny. Więc spokojnie, on może być stosowany do makijaży wieczorowych, bo to jest naprawdę no, konkretny zawodnik. Najciemniejszy odcień 06. Jakbym się tak mocno opaliła, to nie wiem, czy dałby radę. W każdym razie bardzo ładnie wygląda, tak plastycznie. Myślę, że dodatkową zasługę tej plastyczności muszę tutaj przypisać też tej bazie, bo mimo tego, że ten glow jest zupełnie inny niż na początku widziałyście po samej tej bazie, no to jednak Jakiś taki rodzaj świetlistości przebija. Ta twarz nie jest taka super, wiecie, matowa, ona wygląda na plastyczną, chociaż cały czas będę się przyczepiała, że tutaj mam trochę za dużo tego podkładu. To jest kwestia nauczenia się pracy z poszczególnymi kosmetykami. Wiem, że też ten rodzaj kosmetyku nie jest dla wszystkich. To trzeba lubić po prostu wykończenie tego typu, tak mocno rozświetlające. Ja sobie będę testowała jeszcze właśnie tak solo. Nałożę korektor, nałożę bronzer, później wszystko przypudruję, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że też fajnym pomysłem byłoby połączyć tą bazę właśnie na przykład z tym podkładem albo z jakimś innym i zobaczyć, co wtedy się zadzieje. To też jest fajny pomysł. No, ale w tym momencie to, co widzę, bardzo mi się podoba na twarzy. Zobaczymy też, jak poradzi sobie ten utrwalacz, bo 36 godzin trwałości. Oczywiście ja nie będę dzisiaj chodziła 36 godzin w makijażu, no ale zobaczymy powiedzmy po około 10, 8-10 godzinach, jak ta moja twarz będzie wyglądała. Oczywiście wszystkie z tych trzech produktów to są produkty nowe, więc do końca nie będę też wiedziała, co miało wpływ na zachowanie się całego mojego makijażu. No ale tak wygląda ten dzisiejszy test. Myślę, że jeszcze niejednokrotnie wrócę do Was z tymi kosmetykami, z moimi takimi szerszymi jakimiś wnioskami. Jeżeli chodzi o paletę cieni, to ja jestem, słuchajcie, tak zauroczona. No i trudno nie być, naprawdę trudno nie być, jeżeli mamy na naszym polskim rynku takie cacuszka. Ona po pierwsze wygląda cudownie, wygląda ekskluzywnie, wygląda naprawdę na o wiele droższą niż jest w rzeczywistości, a jeszcze teraz na promocji 39 zł, ma dobrej jakości lustro. Wszystkie cienie, których potrzebujemy, zarówno do makijażu dziennego, jak i wieczorowego. Trochę się te maty sypią, ale nic, z czym byśmy sobie nie mogły poradzić. Wystarczy szerszym pędzlem po prostu omieść. To nie jest jakiś taki wielki osyp. Albo zrobić po prostu makijaż w odwrotnej kolejności, czyli najpierw makijaż oczu, później makijaż twarzy. Nie są one zbyt mało napigmentowane, że nie widać, ale nie są też przesadnie przepigmentowane, że miałybyśmy problemy z rozblendowaniem. Bardzo dobra, w dwóch słowach bardzo dobra paleta i błyski. No dawno nie widziałam tak ładnie odbijających światło i tak masełkowych konsystencji. Super. Dobra, kochane, wracam do Was za kilka godzin. Dobry wieczór, moje drogie. Jest godzina 19:39. Rozpoczęłam makijaż około godziny 9 rano, więc minęło 6, 8, 9, 9 ponad godzin. No i jak to wygląda? Powiem tak, wygląda bardzo dobrze. Oczywiście wyświeciłam się szczególnie tutaj na strefie T. Zaglądam w podgląd, bo tutaj mam monitor, więc dokładniej widzę niż na tym małym okienku, który jest koło kamery. No i tak, właśnie ta strefa, na którą narzekałam, że nałożyłam trochę za dużo podkładu, dała o sobie znać i to widać, i ja się też tak czułam, że trochę tego podkładu jest za dużo, więc na pewno następnymi razami, bo będą następne razy, będę nakładała podkładu zdecydowanie mniej.
Ogólnie całość podoba mi się bardzo. On wygląda miękko, wygląda dobrze, nie pozbierał mi się w bruzdach, w zmarszczkach, nie pościerał się. No trochę błyszczy moja strefa T, ale ja mam skórę mieszaną, więc to jest jak najbardziej normalne zachowanie na właśnie takiej skórze. Producent tutaj opisuje ten podkład jako podkład o średnim, możliwym do budowania kryciu. Absolutnie nie, to jest naprawdę bardzo mocne krycie. Wykończenie ma naturalne w kierunku do miękkiego matu. I okej, tu już bym się zgodziła, tylko naprawdę w momencie, kiedy go aplikujemy, trzeba mieć w głowie, że jeżeli nałożymy za dużo, to możemy sobie zafundować efekt maski na twarzy. Dobra, chciałabym zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie odcisnąć. Chustka jest lekko żółta, natomiast nie jakoś przesadnie. I co się stało z podkładem? No za wiele tutaj się, słuchajcie, nie zmieniło. Mogłabym teraz to przypudrować. Słuchajcie, ale jak na 9 godzin makijażu to wygląda bardzo dobrze. Ja bym porównała ten podkład może nie do jakiegoś konkretnego z konkretnej marki, chociaż trochę mam na myśli Yves Saint Laurent All Hours. Duże podobieństwo widzę, ale właśnie takim głównym jest trwałość, że on po wielu godzinach wygląda w dalszym ciągu dobrze. I też tak jak z tym można przesadzić z ilością, bo jeżeli nałożymy za dużo, to uzyskamy efekt maski. On wygląda przepięknie, ale właśnie w małej ilości. I tutaj dokładnie jest to samo. Więc no, powiem Wam, sporo mają wspólnego te oba podkłady. A też był dzisiaj taki dzień, że ja się nie bardzo oszczędzałam. Na zewnątrz było 28 stopni. W tym momencie jest o godzinie 19 jest 25. Ja byłam i na zakupach, pakowałam starszego na wyjazd, więc dzień był dosyć aktywny. Ja tak nie bardzo miałam okazję oszczędzać właśnie tego makijażu. No i naprawdę wygląda spoko. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, to tutaj za wiele się nie zmieniło. Cienie nie straciły na swojej intensywności, nie pogromadziły się w załamaniach. No ale okej, ja też użyłam bazy z Maka, więc to na pewno miało dodatkowy wpływ na trwałość, właśnie zarówno trwałość, jak i też pigmentację cieni, to też trzeba mieć na uwadze. Ale ogólnie ten makijaż w tym momencie wygląda bardzo podobnie do tego, <laughs> który zostawiłam 9 godzin temu. No oczywiście usta się zjadły, chociaż i tak widzę jakieś jeszcze resztki konturówki. Ogólnie słuchajcie, jestem z tego testu dzisiaj bardzo zadowolona.
Podoba mi się to, jak wyglądał mój makijaż oka. Oczywiście jest troszeczkę mocniejszy niż ja sobie wykonuję na co dzień. Trochę się rzeczywiście te opiłki poosypywały na twarz, ale teraz już wiem, jak pracować z tą paletą. Nie za dużo na palec <laughs> i wtedy właśnie delikatnie wklepać, bo być może po prostu ta warstwa była za gruba i to, co się niedokładnie przykleiło, opadło na twarz. Ale maty bardzo przyjemne, bardzo miękkie, bardzo masełkowe, fajnie napigmentowane, mała, kompaktowa, w świetnej cenie jeszcze teraz promocyjnej 39,90. Ja uważam, że jeżeli jesteście fankami takich neutralnych palet, to to jest fajny egzemplarz do uzupełnienia swojej kolekcji, albo na przykład jako paleta nawet na początek, bo tutaj jest wszystko, czego potrzebujemy właśnie zarówno do makijażu dziennego, jak i wieczorowego. No i teraz co miało wpływ na trwałość? Nie wiem, czy był to ten podkład, czy był to ten podkład plus ta mgiełka z L'Oreala. No producent jest pewny, że przedłuża trwałość makijażu do 36 godzin. Niestety u mnie po 9-10 już dość mocno się skóra wyświeciła. I jak widziałyście na chusteczce, była też chusteczka lekko żółta, więc to nie jest tak, że on Wam zapewni 36 godzin no transfer, ale znowu, być może to jest to no transfer, że podkład się nie transferuje, wiecie, z miejsca na miejsce, a nie przenosi się na, nie wiem, ubrania, czy chusteczkę, czy nie wiem, co producent właśnie ma na myśli mówiąc i pisząc no transfer. Natomiast ta skóra naprawdę wyglądała bardzo dobrze po tych 9 godzinach w upale, no 28-30 stopni, no to są dosyć ciężkie warunki na utrzymywanie się podkładu. Niemniej ja jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jak skóra wygląda. Oczywiście nałożyłam go za dużo, oczywiście będę nakładała go trochę mniej, żeby przetestować sobie w najbliższych dniach, bo będę go testowała na pewno następnym razem. Zmieszam go z tą bazą rozświetlającą, zobaczymy, co wyjdzie, zobaczymy, jak się utrzyma. Nie spryskam mgiełką utrwalającą, bo tym bardziej jestem ciekawa właśnie, jak ten podkład utrzymuje się solo za 29 zł. No, jestem bardzo ciekawa. No ale też właśnie chciałam przetestować sobie tą mgiełkę, na ile ona sobie radzi w upałach. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas ze mną i z tą małą dawką makijażu. Jak zawsze życzę Wam udanego tygodnia, cudownego weekendu, fantastycznych wakacji, jeżeli na takich się znajdujecie. Listę kosmetyków wrzucam oczywiście w opis tego filmu, tak żebyście bez trudu wszystko mogły znaleźć. Linka do swojego Facebooka, Instagrama, maila również zostawiam w opisie filmu. Żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym filmie za tydzień. Do zobaczenia!